Witajcie smakosze! Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotowuję golonkę pieczoną w piwie. Taką golonkę przygotowuje się w trzech etapach. Pierwszym jest peklowanie, drugim gotowanie, następnie pieczenie. Sposób przygotowania oraz składniki potrzebne do przygotowania w każdym etapie podaję w opisie pod filmikiem. W pierwszym etapie będę potrzebowała przyprawy do peklowania. Mam tutaj dwa ząbki czosnku, dwa listki laurowe, dwa goździki, kilka ziaren pieprzu, 4 ziarnka ziela angielskiego oraz tak pół łyżeczki kolendry. Będę potrzebowała sól. Mam tutaj 15 gramów soli. Może to być sól peklowa lub zwykła sól kuchenna. Mam tutaj dwie łyżki majeranku oraz jedną łyżeczkę małą cukru. Do garnka wlewam 1,5 litra wrzącej wody. Do tej wody wsypuję wszystkie przyprawy. Czosnek zmiażdżę. Przyprawy wymieszam i zagotuję to. Będę gotować tylko 2 minutki. Nasza zalewa właśnie zaczyna się gotować. Wyłączam grzanie. Za 2 minuty zdejmę z palnika i wyniosę na dwór, żeby ostygło. Golonki układam w garnku. Są one oczywiście umyte i oczyszczone. Solanka z przyprawami już ostygła. Teraz zaleję nią golonki. Jak widać, golonki są całkowicie zakryte. I tak przygotowane zostawię teraz w lodówce na 3 dni. Codziennie będę mięso odwracać i sprawdzać, czy wszystko jest w porządku. Golonki powinny być peklowane w temperaturze od 4 do 8 stopni. Drugim etapem przygotowania golonki jest jej gotowanie. Golonka peklowała się przez 3 dni. Teraz ją wyjmę z zalewy.
Zalewę wyleję, a golonki wypłuczę. Golonki będę gotować razem z warzywami i przyprawami. Powstanie z tego fajny wywar, który użyję do zrobienia żurku. Mięso wkładam do garnka. Dokładam wszystkie warzywa. Seler, 3 marchewki, pietruszkę, por oraz natkę selera i trochę natki pietruszki. Przyprawy daję takie: 3 listki laurowe, ziele angielskie, pieprz ziarnisty i czosnek. Ten czosnek może pokroję na mniejsze kawałki. Dodam jeszcze łyżkę jarzynki. Zalewam to wodą i postawię to teraz na palnik i będę gotować golonkę do miękkości. Składniki, których użyłam w tym etapie, także podaję w opisie pod filmikiem. Do pieczenia golonki będę marynować. Przygotuję marynatę z oliwy, keczapu, majeranku, pieprzu, jarzynki i czosnku. Do kubka wlewam 2 łyżki oleju, 2 łyżki spore keczapu, dam 2 spore łyżeczki majeranku, pół łyżeczki pieprzu i zamiast soli pół łyżeczki jarzynki. Do tego 2 ząbki czosnku. Przecisnę go przez praskę. Teraz wszystkie składniki dokładnie z sobą wymieszam. I teraz ta marynata będzie czekała, aż golonki się ugotują. Minęły 2 godziny, więc golonki powinny już być na tyle miękkie, żeby można było je wyjmować. O tak, są mięciutkie. Wyjmuję je teraz i zostawię, aby przestygły. Jak przestygną, wyjmę z nich kości.
A ten wywar, jak wspomniałam, posłuży do ugotowania żurku. Ale teraz go wystawię na zewnątrz, żeby ostygł. Wtedy łatwiej będzie zebrać z niego skrzepnięty tłuszcz. Golonki przestygły na tyle, że mogę teraz z nich powyciągać kości. Obluzuję je trochę nożem. I gotowe. Skórę na golonce ponacinam w kratkę. I jak wszystkie golonki wyluzuję, wtedy posmaruję je wszystkie tą marynatą. I gotowe. Teraz będę te golonki marynować. W zasadzie tak ugotowane golonki już są pyszne, ale jeżeli je teraz posmarujemy taką marynatą i zostaną one tak przez całą noc i jutro będą upieczone, to będą naprawdę przepyszne. I resztą marynaty wysmaruję je jeszcze na zewnątrz. I tak przygotowane golonki zostawię teraz pod przykryciem na noc w chłodnym miejscu, a jutro będziemy je piekli w piwie. Trzecim etapem jest pieczenie golonek. Podlewam je piwem i wstawię je do piekarnika nagrzanego do 180 stopni.
Po 15 minutach, kiedy golonki się zagrzały, wyjęłam je z piekarnika i oblewam je wytworzonym sosem. Wstawię je jeszcze na około 15 minut, żeby się przyrumieniły. Golonkę pieczoną w piwie podaję z zasmażaną kiszoną kapustą oraz szklanką dobrze schłodzonego piwa. Mam nadzieję, że ta golonka świetnie smakuje. Zaraz się przekonam. Jest po prostu boska. Smakuje niesamowicie. Polecam ją wszystkim facetom, bo wiem, że faceci uwielbiają golonkę, a do tego zimne piwo. Wszystkim życzę smacznego.